Siema widzowie. W The Foresta zagramy. Niestety Jerzego z nami nie ma, bo mi się P S Plus skończył. Sprawdzałem i nie możemy ten grać razem, chyba. Chyba że jak on dołączy, to wtedy będziemy mogli, nie wiem. Może będą odcinki z Jerzym. Ale dobra, ja już się wyciszę i oglądajcie. Dobra, jesteśmy już. I tak, jeśli tak, ta, taka seria wam się spodoba w sumie, to to w kom napiszcie, nie? To może się pojawię z Jerzym, może, może. Yy, może będę dalej robił, jeśli wam się spodoba. Tak, subik, łapka, łapka w górę. No i możemy grać. Dobra, to full, dobra. Trzeba ludzi otworzyć. Leki, szmatki. Będą to takie dziesięciominutowe filmy, może, może piętnaście. Ogólnie to ja już grałem w The Foresta i ja miałem ogromną fortecę, no ale skasowałem, bo cały już przeszedłem The Forest. Ale od początku fajnie będzie zacząć. Nice. Będzie fajnie. Będzie dobrze. Będzie dobrze. I tak, w trzecim odcinku, jeśli to się uda, to chyba pójdziemy sobie po piłę albo katanę. Wiem, że trochę wcześniej, ale no zobaczymy, czy będę miał dynamit, bo tam pamiętam, że do piły jest dynamit potrzebny.
Dobre to? Dobra. Znaczy, tu mamy crafting. Crafting. Yy, co możemy ze szmatek? Pamiętam, że możemy zrobić bone armor, yy, lina, mołotow, yy, stick bag, rock bag, yy, dobra. Yy, aha, nie mamy kości, no właśnie, dobra. Ale nic za dużo nie zrobimy. Tak, dobra. I dobra, parę kamyczków wystarczy. Tak. Wow, to bije więcej. Yy, tak, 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 tak. Czekaj, coś tu jeszcze będzie tam. O, skakanie po co? Jakbym zaczął uderzać, że tak powiem, tą panią, która skończyła tak niefajnie, to bym miał jej ubranko, ale no nie chcę, żeby mi YouTube zbanował y, jakby konta. To jest dosyć brutalne. Ale dobra. Mm. Y, Żebyście wiedzieli po prostu. <clears throat> Dobra, i tu co mamy? A tu mamy... Ty, tu jest jacht. Ja się koło jachtu rozbiłem. Ty, idziemy jacht zlutować, jak z bomby. Tam jest chyba, tu są chyba butle do akwalungu. Żeby rekin nie dziabnął. Są rekiny, bardzo duże. No, tu raczej rekinów nie będzie. Takiej trucizny. Więc ludzie garbuzi. Mhm, jest mm, pięć minut. No. Cyk. Wow. Miś. Ło, mutanty. No. Oczywiście energole, butle do akwalungu, batoniki. Dużo więcej batoników. Grosiki. Do bomb się przydadzą. Tam coś jest, ale tutaj po, y, pod pokładem, a tu może są, y, tu gdzieś pod pokładem, nie, jest, są drzwi, tam jest artefakt pewien. Tylko że złotą kartę do tego trzeba mieć. O, tutaj, widzicie, pod pokładem.
Co? Co, co wziąłem? Zeszyt pod wodą. Nice. Dobra. Co my tu batoniki, chleba kalu, to co to jest? U. Ja. O, no to jest tu, to tu są te drzwi. To karta złota chyba jest. O! Co to? Zdjęcie marynarza chyba? Ja. Mm. Dobra. Mm. Wszystko? Dobra. To jazda na ląd i chyba poszukamy wioski kanibali. Albo wyrosy zbudujemy może. Sobie gierkę zapiszemy. Żółwik! Z żółwi jest y, ta skorupa. Dobra, no będę musiał to zrobić. Y, Jest mięsko i skorupa, więc no, wiecie. Mm. No, jakby tak uderzę go w bambaryłę sikierką. Wiecie, wiecie, wiecie. Wiecie. No. Mam nadzieję, że go to nie zabolało. Nie, biedny żółwik. Mam mięsko, mam, no widzicie, mam tu skorupa, będę miał co pić. Beszlówkę. Mm. O, rekiny, no właśnie. O tym nie wiem. Dobra. O, wrócik. Osiem. No, <clears throat> dobra. Mm. O komputer. Tak. Głowarki, no patrzcie. Ole, ole by na ścianie ten. I się fajnie. Dobra. Może tam czasu mamy. Jakiś krzyż. Tak?
O, ty, ciulu, ty jeden, ty. No podejdź tu. Podejdź tu. Ciulu jeden. Staniesz siekiery w ryjca to. Tam dru druga. O, to jest ta. Ciłała. No, dawaj. O. Trzech. Dobra. No dawaj, kto pierwszy. Dobra, ty. O shit. Trzeba pan pancerza nie mam. O shit. Czy... No e. Ja nie zrobiłem. Nie wiem, może. Eee. Boję się. Stamina, stamina, stamina. Jeszcze ty? Serio? No jeszcze ty? Cała zgraja? Dobra, czekaj, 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 czekaj. Nie, wódka. Dobra. O, dostałem. Nie. O właśnie, krawie przysiągłem. To się mówi. No, dajesz.
To właśnie, bo ja muszę... Shit. Ech. Dobra, czekaj, mordo. Pa. Shit. O, już, już, do spania. O, nie, no burza. Dobra. No niestety. Nie wiem, czy mi to YouTube zbanuje, czy nie, ale... No sorry, no. Ale w sumie raczej nie, no bo Redzi też gra. Dużo gra. Też tak robi. Więc chyba nie. Mm, Nie, lubi. Po co nam zapalarę? Dobra. No. O. Rybki niestety nie możemy. O, proszę. No dobra, już, już. Trzy, dziewięć. No, jeszcze cztery kości. Kurde. Dobra, mamy. O, jeszcze tu mamy kości. To już. Dobra. Yy, wszystko gra i buczy.
No i co? Yy, tu chyba zakończymy pierwszy odcinek. Yy, no. I albo jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Jeszcze pozbieram, pozbieramy sobie. Dobra, jedna. Mhm. No i najtrudniejsze kłody. Dobra. No i są tu jeszcze jakieś logi? Nie, nikogo nie ma. Dobra, to jeszcze jedno drzewko. I dobrze, czekaj. Single player, select. O, tu mam, widzicie, tu są moje, te, tam gdzie miałem tę fortecę jeszcze są e, zapiski. Dobra, to my sobie tu zapiszemy na to. Save, save in game. Mhm, dobra. I tu chyba zakończymy nasz pierwszy odcinek. Dajcie znać, czy wam się podobało, czy może nie. Ale to takie te początki są takie najtrudniejsze, pamiętajcie, później będzie już ciekawiej. To trzymajcie się i cześć.